Witam wszystkich i zapraszam do zabawy Zgadnijcie, co to jest. Odgadnijcie, co jest na rysunku, zanim zostanie on skończony. Do roboty! Czy to jest wąż? Słońce? Aha! Pingwin z bólem brzucha? To wygląda prawie jak moja prababcia. Kosiarka? No cóż, wiadro i łopata. Brawo! Jej! Doskonale! Dobra robota, kochani! To wszystko, co na dzisiaj dla was przygotowaliśmy. Pa, pa!